Zadanie pięćdziesiąte trzecie. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny o krawędzi podstawy dwa i wysokości osiem. Wpisano w niego sześcian w taki sposób, że, do, że dolna podstawa sześcianu zawiera się w podstawie ostrosłupa, a krawędzie jego górnej podstawy zawierają się w ścianach bocznych ostrosłupa. Zobacz rysunek. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. No i dobra, zaczynamy od pierwszego stwierdzenia. I popatrzmy, popatrzmy, co my tu mamy. Musimy jakoś sobie wyciągnąć to z środka. Co, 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 co patrzymy, co widzimy. Tutaj wierzchołki dotykają mm, krawędzi bocznych tego naszego ostrosłupa, no nie? Tutaj mamy przestrzeń. Ona wszędzie jest taka sama. Tak? Czyli tutaj to jest takie samo jak to, jak to i jak tamto. Mhm. Yy, I teraz tak. Ma, podali nam wysokość tego ostrosłupa. To gdzie ona się znajduje? Wysokość jest odtąd i idzie do środka. Tak? Puf. I, yy, i sobie teraz wyrysujmy. Wyrysujemy sobie taki trójkąt. To pociągniemy przekątną do tego miejsca. Oj, moment, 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 bo tutaj o. Tak. No, o, teraz ładniej. I nam taki trójkąt wyszedł. I ja tutaj powolutku go będę rysowała. I tak. Tu jest nasza wysokość, która ma osiem. I fioletowy, bo to jest ten, o, nasz, nasz koleżka. Nasz koleżka sześcian. I tak. Tak i tak. I mm, wiemy, że odtąd dotąd to jest przekątna podstawy. Podstawa jest kwadratem, czyli tutaj mamy dwa pierwiastki z dwóch. Tak, bo tutaj mamy dwa, dwa. I wzór na przekątną kwadratu to jest a pierwiastek z dwóch i stąd wiemy, że u nas jest dwa pierwiastki z dwóch, bo tu mamy podstawę dwa. Nasza wysokość równa się osiem. Czyli wysokość to nazwijmy tutaj punkt S. Mm, moment, to nazwijmy sobie A, B, to niech będzie C, a tu nazwijmy D, E. I dobra.
Czyli nasza wysokość to jest punkt C S, odcinek C S. I on ma osiem stopni. osiem stopni, tak. osiem centymetrów. Yy, I czy my znamy długość naszego sześcianu boku? Mm-mm. I tak. Czyli jak nie znamy, to nazwijmy go X. Ale tutaj ten odcinek ten, to jest ten nasz odcinek E D i to jest przekątna tej naszej podstawy, czyli wiem, że odtąd dotąd mam x pierwiastków z dwóch, bo to też jest przekątna. Yy, I co dalej? Czyli jak tu jest x pierwiastków z dwóch, to i odtąd dotąd też jest x pierwiastków z dwóch. To ile tutaj będzie ten małe kawałki będą miały? Nazwijmy je sobie y, y, tak? Yy, I y plus y plus x pierwiastków z dwóch równa się dwa pierwiastki z dwóch, tak? To plus to plus to daje mi to całe. dwa y równa się dwa pierwiastki z dwóch minus x pierwiastków z dwóch. Ja chcę wyliczyć jeden y, więc muszę to podzielić na dwa. Y równa się dwa pierwiastki z dwóch minus x pierwiastków z dwóch podzielone na dwa. I po co mi to wszystko? No bo teraz będziemy korzystać z tych proporcji, czyli tak. Yy, mhm. Mamy tutaj kilka trójkątów podobnych, tak? Yy, D E to będzie F G. Czyli które trójkąty są do siebie podobne? A F D, tak? Trójkąt A F D do trójkąta A C S. Albo możecie zrobić, że trójkąt E, B G E do też trójkąta B C S. No i lecimy. Jak to będziemy robić? Mhm. Już pięknie zapisuję. Długość A F do długości F D równa się długość A C do długości S C. I teraz tak, nasza długość A C To jest tutaj. To jest połowa naszej podstawy, czyli połowa naszego A B, czyli jedna druga, dwa pierwiastka z dwóch, czyli otrzymujemy pierwiastek z dwóch. No i dobra, podstawiam. Więc tak, A F to było to, czyli to. Czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch minus x pierwiastków z dwóch podzielone na dwa. F D. F D, będę tutaj zaznaczała kolorami. F D to jest nasz x, czyli to dzielę przez x. Równa się A C. A C było pomarańczowe, czyli pierwiastek z dwa przez naszą wysokość, czyli osiem. Ok? Mam nadzieję, że tutaj to wszystko super pięknie widzisz. Mhm. No i lecimy. Mhm. To razy to, to razy to. Czyli mamy pierwiastek z dwa x równa się osiem razy dwa pierwiastki z dwóch minus x pierwiastków z dwóch przez dwa. I tak, jeden, cztery. Pierwiastek z dwa razy x równa się cztery razy dwa pierwiastki z dwóch minus x pierwiastków z dwóch. Czyli mamy pierwiastek z dwa razy x równa się osiem pierwiastków z dwóch minus x pierwiastków z dwóch, a cztery pierwiastki z dwóch, tak. Pozjadałam trochę. I teraz tak, to przerzucam tam. Czyli mamy pierwiastek z dwa x minus cztery pierwiastki plus pierwiastki dwóch x równa się osiem pierwiastków z dwóch i otrzymujemy pięć pierwiastków z dwóch razy x równa się osiem pierwiastków z dwóch. Dzielimy to przez pięć pierwiastków z dwóch. X równa się osiem pierwiastków z dwóch podzielić na pięć pierwiastków z dwóch. Pierwiastki z dwóch się skracają. osiem przez pięć też klikamy na kalkulatorze, otrzymujemy jeden przecinek sześć. Czyli jeden przecinek sześć jest większe niż jeden przecinek pięć, tak. I to zdanie jest prawdziwe.
Numer dwa. Ostrosłup jest czterokrotnie wyższy od sześcianu. No to musimy, gdzie adnotacja dwa, musimy podzielić wysokość sześcianu przez wysokość, yy, czekaj, ostrosłupa. Wysokość ostrosłupa przez wysokość sześcianu, czyli osiem podzielić na jeden przecinek sześć otrzymujemy pięć. Czyli to zdanie jest fałszywe, bo nasz sześcian jest pięciokrotnie wyższy. I ostatni podpunkt, który już, no widzicie, to pierwsze zadanie było najdłuższe. Czyli adnotacja trzecia. Objętość sześcianu jest większa od czterech. No to objętość liczymy jak? Bok razy bok razy bok. Czyli A do trzeciej. Więc nasze A wynosiło tyle. Idziemy jeden przecinek sześć do trzeciej. No i tutaj z kalkulator nam przychodzi z pomocą i otrzymujemy cztery przecinek dziewięćdziesiąt sześć tysięcznych. Czyli czy jest to większe od cztery? Tak. Ciutkę jest większe. I co tutaj jest ważne w tym zadaniu? Ważne jest zauważyć tutaj ten trójkąt, że można skorzystać. Też myślę, żeby mogło tobie wyjść po prostu e, zrobienie takiego trójkąta, jakbyś to przepołowiła albo przepołowił, czyli tu podaję alternatywę, więc tak i wtedy e, mamy podobnie. Tutaj jest osiem, tylko wtedy tu na dole jest dwa, już wtedy będzie mniej danych. Chociaż x, tu mamy x, x yy, i tutaj, no i tyle. Bo wtedy tu mamy jeden, tu mamy jeden. No, też można w ten sposób spróbować yy, wyliczyć. Ja tutaj już nie będę próbowała, bo jest jedenaście minut. Czyli albo robisz trójkąt z tą przekątną podstawy, albo po prostu kroisz go tak na pół, czyli tak jak tutaj jest. Praktycznie wygląda tak samo, tylko jaka jest różnica, że tutaj było x pierwiastek z dwóch, a tutaj to jest cały czas po prostu ten sam nasz sześcian. E, no i tyle. Daj znać, jeśli potrzebujesz, żebym pokazała Tobie ten drugi sposób. No to daj znać, to nagram wtedy ten drugi sposób. Trzymaj się i dzięki za uwagę. Do usłyszenia.